dziesięć. Wyspa Jutra i Wyspa Wczoraj. Są to wyspy, które leżą od siebie zaledwie w odległości nieco ponad trzech kilometrów, jednak czas na nich różni się dokładnie o dobę. Dzieje się tak, ponieważ wyspy oddziela od siebie międzynarodowa linia zmiany daty oraz granica amerykańsko-rosyjska. Ze względu na przebiegającą tędy linię zmiany daty można zobaczyć z terytorium Stanów Zjednoczonych jutrzejszy dzień w Rosji. Rząd radziecki przeniósł rdzenną ludność swojej wyspy do kontynentalnej Rosji, a wyspa jest obecnie zamieszkana tylko przez jednostki militarne. Obie wyspy są trudno dostępne przy wzburzonym morzu ze względu na swoje położenie. Co ciekawe, przy mroźnych zimach kawałki zamarzniętego lodu tworzą swoisty most łączący obie wyspy. dziewięć. Strefa zdemilitaryzowana D M Z. Jest to strefa powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku na mocy porozumienia z Panmunjom. Strefa rozcina Półwysep Koreański pasem rozciągającym się po obu stronach linii odgradzającej wrogie wojska o szerokości czterech kilometrów i długości dwustu trzydziestu ośmiu kilometrów, pasem przebiegającym w przybliżeniu wokół trzydziestego ósmego równoleżnika. Chociaż strefa z definicji pozbawiona jest uzbrojonego wojska, granica poza tym pasem jest jedną z najbardziej zmilitaryzowanych granic na świecie. Zgodnie z postanowieniami koreańskiego porozumienia o zawieszeniu broni ma ona służyć jako strefa buforowa między Koreą Północną a Koreą Południową. Jak wiadomo, oba państwa nie darzą siebie nawzajem szczególną sympatią, dlatego na tej granicy dzieją się rzeczy niesamowite. Prężący się na baczność oficerowie policji wojskowej Korei Północnej i Korei Południowej stoją naprzeciw siebie, czasami nos w nos i toczą pojedynek wzrokowy. Bezpośrednio na granicy państw na terenie przejścia granicznego w Panmunjom jest umieszczony betonowy krawężnik, który pełni funkcję granicy między światem kapitalistycznym i komunistycznym. Niebieskie baraki leżą na terytorium obu państw i tylko w nich można przekroczyć granicę, przechodząc z jednego końca pomieszczenia na drugi. Oprócz oficjalnych przejść granicznych pod linią odgradzającą państwa znajdują się również tunele wykopane przez Koreę Północną, która po odkryciu tuneli przez wroga zarzekała się, że są to tunele kopalni węgla. Jednak z tego powodu, że na tym terenie węgla nigdy nie było, okazało się, że Koreańczycy namalowali go czarną farbą na ścianach w celu zmylenia przeciwnika. osiem. Granica U S A i Meksyku. Granica zaczyna się na brzegach Pacyfiku, przecina Półwysep Kalifornijski, następnie biegnie przez Kordyliery do rzeki Rio Grande i do miasta El Paso. Dalej biegnie korytem rzeki Rio Grande do Zatoki Meksykańskiej.
Granica amerykańsko-meksykańska jest najbardziej umocnioną granicą U S A ze względu na masowe próby jej nielegalnego przekroczenia przez imigrantów z Meksyku. Amerykańska Straż Graniczna U S Border Patrol stosuje nadzwyczajne zabezpieczenia, jak na przykład budowanie wysokich murów, instalowanie kamer na podczerwień czy czujników ruchu. Obszar przygraniczny patrolowany jest między innymi przez samochody typu S U V oraz helikoptery. Dodatkowo po objęciu stanowiska prezydenta przez Donalda Trumpa zainstalowano szereg dodatkowych konstrukcji utrudniających nielegalne przekroczenie granicy. Między innymi wysokie mury, które jednak okazały się mało skuteczne. Część z nich przewróciła się w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku na skutek silnego wiatru. Budowa ogrodzenia na całej długości granicy U S A z Meksykiem była jedną z głównych obietnic wyborczych Donalda Trumpa. Jak dotąd jednak taki mur nie powstał. Ogrodzenie istnieje jedynie w niektórych fragmentach granicy. siedem. Holendersko-belgijska granica Baarle. Miasteczko Baarle jest dwupaństwowe i ma także dwie osobne nazwy. Granica Belgii i Holandii nie przebiega przez Baarle, tylko je szatkuje na różnej wielkości enklawy bez logicznego systemu. Przeważnie podczas wytyczania granic państwa dzielą terytoria w logiczny sposób, tak aby miejscowości znajdowały się w całości lub w znacznej większości na terenie jednego państwa. Jednak jak się okazuje, nie da się zrobić tego we wszystkich przypadkach. Powstawanie państw w Europie ma dużo młodszą historię niż nam się wydaje i Baarle jest przykładem wytyczania europejskich granic w dziewiętnastym wieku. Ale akurat w Baarle nie dało się zrobić rozsądnej granicy. Niegdyś miasto składało się z dwóch osobnych części, ale obie zostały wyzwolone przez pierwszą dywizję pancerną pod dowództwem generała Stanisława Maczka. Mieszkańcy postawili nawet w centrum miejscowości okazały pomnik z tablicą pamiątkową ku czci polskich żołnierzy. Po wojnie miasteczko się rozrosło, jednak okazało się, że fragment gruntów, który miał należeć do Holandii, okazał się belgijski. W związku z sytuacją graniczną w miejscowości, Baarle było lokalnym centrum przerzucania nielegalnych substancji przez granicę. Proceder trwał z różnym nasileniem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W niektórych miejscach granica przebiega wzdłuż ulic albo dzieli dom na pół. O tym, do którego państwa należy dany dom i gdzie jego mieszkańcy płacą podatki, decyduje to, na którą część wychodzą frontowe drzwi budynku. sześć. Granica Egiptu i Sudanu. Jest to granica państwowa ciągnąca się na długości tysiąca dwustu siedemdziesięciu trzech kilometrów od trójstyku z Libią na zachodzie do wybrzeża Morza Czerwonego. Granica należy do licznej w Afryce grupy granic wykreślanych na mapie linijką. W pierwotnej wersji z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku była ona linią prostą na całej długości. Wiele afrykańskich granic to pozostałości czasów kolonialnych, gdy zamorskie mocarstwa dzieliły świat między siebie za pomocą mapy i właśnie linijki. Granica została wydzielona po prostu wzdłuż dwudziestego drugiego równoleżnika. Jednak w tysiąc dziewięćset drugim zrobiono korektę i część granicy została przesunięta.
Jednak najciekawsze jest to, że stworzony w tym roku obszar obecnie nie należy do nikogo. Ani Sudan, ani Egipt nie roszczą żadnych żądań w stosunku do jego własności. O ten kawałek pustyni nie spiera się nikt, a oba potencjalnie zainteresowane państwa chętnie zrzekłyby się go na rzecz drugiego. Wynika to z tego, że na tym obszarze nie ma nic, co byłoby w jakikolwiek sposób wartościowe. Nie znajdziemy tam ani mieszkańców, ani żadnych złóż naturalnych. Po prostu ten kawałek pustyni pozostaje bezpański od ponad stu lat. pięć. Liwia, Hiszpania. Traktat z Liwii, który określał dokładny przebieg granic w Pirenejach, mówił o przekazaniu Francji trzydziestu trzech wsi, wśród nich właśnie Liwii. Hiszpanie zbuntowali się i zwrócili uwagę na fakt, że Liwia posiada od tysiąc pięćset dwudziestego ósmego roku hiszpańskie prawa miejskie, dzięki czemu pozostała ona pod władzą Hiszpanii. Francja zgodziła się na taką interpretację pod warunkiem, że Hiszpanie nie zbudują w Liwii fortyfikacji. Powierzchnia miasta i gminy dookoła niego to niecałe trzynaście kilometrów kwadratowych. Liczba ludności zgodnie z danymi z dwa tysiące piątego roku wynosiła tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwie osoby. W celu umożliwienia komunikacji z resztą terytorium hiszpańskiego wytyczona została eksterytorialna droga łącząca enklawę Liwii z hiszpańską gminą w Katalonii. Aby umożliwić mieszkańcom normalne życie, Liwii zagwarantowano wyłączny dostęp do łąki na brzegu jeziora Bujus oraz fragment lasu w gminie Bulgie. Tym oto sposobem Liwia stała się gminą we Francji należącą oficjalnie do Hiszpanii, będąc z nią połączona tylko jedną drogą. cztery. Granica Indie-Pakistan. Indie i Pakistan pozostają w bardzo napiętych stosunkach od początku swojej niepodległości w latach czterdziestych ubiegłego wieku. Granica między państwami liczy ponad trzy tysiące kilometrów. Biegnie ona od Morza Arabskiego do Himalajów. Większość granicy jest ustalona i respektowana przez oba kraje, jednak odcinek o długości około siedmiuset kilometrów, ten obszar to granica wydzielona po międzynarodowym konflikcie przez międzynarodową ugodę. Jednak oba kraje nie chcą od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku respektować tych ustaleń. trzy. Caprivi Strip. To terytorium Namibii o powierzchni około osiemnastu tysięcy kilometrów kwadratowych, włączone do regionów Zambezji i Okavango Wschodnie. Terytorium to rozciąga się na północny wschód na długości czterystu pięćdziesięciu kilometrów i szerokości trzydziestu kilometrów od reszty kraju, aż do brzegu rzeki Zambezji, będąc otoczone czterema sąsiadującymi krajami: Angolią, Zambią, Botswaną i Zimbabwe. Jeżeli spojrzymy na mapę, zobaczymy, że to terytorium leży na granicy czterech krajów, a ze swoim macierzystym państwem połączone jest wąskim pasem o długości kilkuset kilometrów. Obszar ten stanowił przez wiele lat teren sporu między kilkoma krajami, jest bogaty w dziką przyrodę i ma zasoby mineralne. Pod koniec dwudziestego wieku pas Caprivi zwrócił na siebie uwagę, gdy Namibia i Botswana spierały się o swoją granicę. Spory trwały przez wiele lat.
Rząd Namibii szczególnie doceniał teren, bo zapewnia on dostęp do rzeki Zambezi, a tym samym jest potencjalną drogą handlową do wschodniego wybrzeża Afryki. Po wielu latach sporów, dopiero w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, na wskutek międzynarodowego traktatu udało się Namibii uzyskać władzę nad tym terytorium. dwa. Zielona linia, Cypr. Jest to faktyczna linia podziału Cypru, stanowiąca granicę między zamieszkaną przez Greków Republiką Cypru na południu, a turecką Republiką Cypru Północnego. Zielona linia ma powierzchnię trzystu czterdziestu sześciu kilometrów kwadratowych. Linia została wyznaczona przez dowódcę Międzynarodowych Sił Pokojowych podczas konfliktu, który miał miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Nazwa terytorium Zielona Linia wzięła się od koloru pisaka, którym dowódca zaznaczył linię na mapie. Linia ma obecnie postać strefy zdemilitaryzowanej o szerokości około kilkuset do zaledwie kilku metrów, w zależności od miejsca. Na wskutek konfliktów militarnych na Cyprze przez wiele lat przekraczanie tego terytorium było niemożliwe. Zielona linia stała się nieprzejezdna po tureckiej okupacji Cypru w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. W końcu po trzydziestoletnim zakazie przekraczania granicy administracja turecko-cypryjska znacznie złagodziła ograniczenia dotyczące podróży przez linię podziału. Miało to miejsce w dwa tysiące czwartym roku po przyjęciu Cypru do Unii Europejskiej. Dzięki temu obywatele wspólnoty mogą przekraczać linię w wyznaczonych miejscach. Zielona linia w Nikozji przechodzi przez samo centrum, dzieląc stolicę Cypru na pół. Teren linii pozostaje pod zarządem Organizacji Narodów Zjednoczonych. jeden. Biblioteka Haskell Free, U S A, Kanada. Miejsce pierwsze i tym razem nie granica pomiędzy terytoriami, a budynek stojący na granicy terytoriów, posiadający nawet dwa osobne adresy w każdym państwie. Budynek mieszczący bibliotekę oraz operę został wybudowany celowo w tym miejscu w roku tysiąc dziewięćset czwartym. Leży on w Rock Island w prowincji Quebec oraz w Derby Line w stanie Vermont na granicy międzynarodowej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi oraz Kanadą. Budynek został wpisany na listę zabytków obu krajów. Miało to miejsce równocześnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Ciekawostką jest fakt, że książki znajdujące się w bibliotece są wszystkie w dwóch egzemplarzach. Połowa książek jest w języku angielskim, natomiast druga połowa w języku francuskim. Wynika to z faktu, że w Stanach Zjednoczonych językiem urzędowym jest angielski, natomiast Kanada jest krajem dwujęzycznym, gdzie językami urzędowymi są angielski oraz francuski. Budynek ma obecnie ponad sto lat. Wykonany został bardzo starannie, z dokładnością o wszelkie szczegóły. Z zewnątrz utrzymany jest w stylu neoromańskim, natomiast jego wnętrze zdobią liczne dzieła sztuki. Dziękujemy za oglądanie i jak zwykle zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia łapki w górę. Nie zapomnijcie też odwiedzić nas na Instagramie i na Facebooku.